Cześć wszystkim. Dzięki, że kliknęliście w ten odcinek. W tym tygodniu mieliśmy zrobić odcinek o pozytywach życia w Hiszpanii po ostatnim odcinku, który mówił o jej złych stronach. Natomiast niestety życie nas pokonało w tym tygodniu, mieliśmy natłok spraw, załatwień, także opóźnimy ten odcinek o pozytywach, bo chcemy go przygotować rzetelnie, chcemy go przygotować dobrze dla Was na przyszły tydzień. Dzisiaj pokażemy Wam Tabarkę, która jest jedną z najmniejszych wysp Morza Śródziemnego i najmniejszą zamieszkałą permanentnie wyspą Hiszpanii. Są podzielone zdania. ChatGPT twierdzi, że jest to druga najmniejsza wyspa Morza Śródziemnego po Comino w Malcie. Wikipedia ma jeszcze inne informacje, jeszcze inne źródła mają jeszcze inne informacje, ale na pewno jest to przepiękne miejsce, warte odwiedzenia, warte zobaczenia. Także zobaczcie, będzie dużo krajobrazów, będzie dużo ciekawych widoków. Zapraszamy, warto tam pojechać. My jesteśmy tam zawsze przynajmniej kilka razy w roku, głównie w lecie, ale staramy się też poza latem popłynąć na Tabarkę, czy to wynajętą łódką, czy to wsiąść na prom i tam popłynąć po prostu. I proszę nie zapomnijcie odwiedzić naszego Instagrama Na Bogato przez Świat. Łatwo znaleźć, link na dole. I jeżeli się Wam podoba to, co nakręcamy, to dajcie nam lajka, łapkę w górę, subskrybujcie nasz kanał i komentujcie, komentujcie, komentujcie. Na każdy komentarz postaramy się odpowiedzieć. Zapraszamy do oglądania. Cześć. A co dzisiaj? A dzisiaj płyniemy na Tabarkę. Na Tabarkę, która jest wyspą naprzeciwko Santa Poli, poniżej Alicante. Tabarka jest chyba najmniejszą albo jedną z najmniejszych zamieszkałych wysp w ogóle w Hiszpanii. Zaraz Wam pokażę, jak wygląda. Płyniemy taką małą, szybką łodzią, 15 minut. Pan już nas pakuje i za chwilę zobaczycie, jak tam dopłynęliśmy i co tam zobaczyliśmy. 7 osób naszej ekipy po moich urodzinach. Lecimy.
A tutaj macie z szklanym dnem łódkę i tam widać wszystkie rybki, wszystko co pływa sobie pod powierzchnią morza. Jest bardzo późno, jest godzina 15, a my dopiero wypływamy na Tabarkę, także mamy tylko tam 2-3 godzinki. Tak długo nam zeszło na naszym ulubionym niedzielnym targu Lemon Tree, gdzie jedliśmy śniadanko i kupowaliśmy oliwki i owoce. A teraz śmigamy. Morze nie powinno być wzburzone dzisiaj bardzo. Wczoraj było bardzo, bardzo falujące. I wypływamy sobie. No i właśnie zobaczymy, jak to przyspieszy. Ma dopłynąć w 15 minut na wyspę, a nie w 40 jak normalnymi promami. O, o, o. Słyszycie te silniki? Leci!
Yo, yo.
Yo, yo, siema. No i dopłynęliśmy na najmniejszą zaludnioną wyspę Morza Śródziemnego, więc również i Hiszpanii.
Trzeba by sprawdzić dokładne dane, ale pomiędzy 35 a 50 osób pokazuje cenzus mieszkańców i tyle mieszka przez zimę tutaj. A w lecie wyspę odwiedza statystycznie około 4 do 5 tysięcy turystów. Właśnie podróżując głównie promami z Santa Poli, ale też własnymi wynajętymi łódkami. O tak. Tak, tutaj mamy port, do którego podpływają promy i różne łódki, tutaj są skutery wodne, zaraz wam to pokażę, dużo restauracji, fajne opinie mają. I to jest właśnie ta wyspa, gdzie w zimie jest puściusieńko i mieszka parę dziesiąt osób, a w lecie tysiące, tysiące przypływa wieloma promami, żeby zobaczyć to miejsce. To piękne, wspaniałe miejsce. Takie klimaty. Popatrzcie się, jakie piękne miejsce. A najlepsze jest to, że to też ma urok w zimie i lubimy tutaj też poza sezonem przypływać. I to tylko z tego względu, że nie ma tyle ludzi. Można się zrelaksować bez tłumów. I ekipa sobie tutaj szuka wody.
Ja idę po loda. Kto idzie po loda? Bo ja będę robiła i tego.
Patrzcie, co znalazła Mariolka, jak przeżywa. Pokazuje całej drużynie.
Ty, w Polsce takie śmietniki powinni porobić.
O. Takie piękne śmietniki, tak? Tak, Mariolka?
Tak. A, haj. Spójrzcie, jaki
<laughs> No tak.
piękny śmietnik.
To jest Mariolka w YouTubie.
Tak.
A patrzcie, jaki śmietnik Mariolka znalazła.
Ja ciągle chcę jeść lody i nikt ze mną lodów nie chce, no.
Nikt z Mariolką nie chce lody. Jedzcie, komentujcie. Patrzcie, jaki śmietnik Mariolka znalazła. Restaurante. Ależ tu jest pięknie.
Ładne zdjęcie ci zrobię tutaj. Tylko czekaj.
O, jesteśmy pod murami. Tutaj sobie ludzie fajnie siedzą w cieniu. Kościółek. Boże, jak ja lubię to miejsce. To jest jedno z najfajniejszych miejsc, w jakim byliśmy i mamy szczęście mieszkać obok dosłownie jego.
Tak? Który najbardziej się bierze?
Tak, Mariola, ale zwróć uwagę, oni mają. Tak, ale zwróć uwagę, oni
Konrad, mój brat, robi sesję fotograficzną. Kościółka, kościółka. Patrzcie, jak pięknie.
A to jest no mega ujęcie, bo ja.
O, patrzcie, zamek w Alicante, na który nie weszliśmy. O, widzicie, widzicie? Koło masztu, po lewej od masztu, o tutaj.
Ta taka skała?
Taka skała, tam na końcu budynków.
A widzę te mury takie idące, no.
Tak, tak, tak. No, a tutaj mamy Santa Pole, a tutaj mamy cypelek, na którym bardzo dużo ludzi się bawi tutaj na tych skałach. Trzeba je zawsze, jak jesteście na jakiejś łódce, opływać porządnie, bo tutaj dużo wystaje z morza. A od północnej strony wyspy nie da się przepłynąć nawet na jetski. A bardzo zawadzić o skały, że się nie odważyliśmy. Zresztą trener, z którym płynęliśmy raz, powiedział nam, że się nie da, chyba że jest wysoka woda. Proszę, co postawili. No nie, po co to? Nie jest potrzebne. Zachowajmy to w takim stanie klimatycznym, tak jak tamte. To jest niepotrzebne. Wybudowali, pewnie ludzie se turyści pokupili sobie, nie se. Ale mają widok. Fajny widok. Podchodzimy sobie do krawędzi, a tu mikroplaża. Patrzcie, jaka fajna. Ciekawe, czy stąd skaczą. Maja skacze właśnie. Uwaga, będzie skakała. 3, 2, 1. Nie, jednak nie skacze. Patrzcie, jak się wymyła skała od spodu. No tam nie wiem, czy bym chciał się opalać na wszelki wypadek. Ja wiem, że to się obrywa raz na 20 tysięcy lat, ale jakby był to ten dzień, no to nie byłby najszczęśliwszy dzień. Nie stoimy pod takimi rzeczami. Zresztą jak ktoś mieszka w UK, to wie, że często się obrywają klify po okolicach West Bay, bo to są piaskowce czy jakieś tam inne wapienne.
Teraz muszę wam to pokazać. Policyjny samochodzik na wyspie. I od nas to dziś na tyle. Wsiadamy z powrotem na prom, płyniemy do Santa Poli, a później już jedziemy z powrotem do domu z naszymi gośćmi. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia za tydzień.